That girl, ooh, that kind of girl.
Youngster kind of
That girl, ooh, that kind of girl.
Smooth type of girl.
Yes, so crazy right now. Most incredibly, it's your girl, B. It's your boy, Young.
Witam Państwa. Najwyższa pora na zmianę pogody. W całej Polsce dni słoneczne przeplatają się z dniami pochmurnymi. W nocy na niebie będzie dużo chmur, w dzień słońca niewiele. Noc zapowiada się dosyć pochmurnie, lokalnie może pokropić deszcz. Ja już Państwu dziękuję i zachęcam do wyjazdu w góry na weekend. Tam jest dużo chłodniej i pogodniej. Do zobaczenia.
W tym oto programie możesz, mój drogi, moja droga, wygrać ogromne pieniądze. Ogromna gotówka czeka na ciebie już w tym momencie. Mam nadzieję, że zagrasz. Bardzo się cieszę, że nie śpisz o tej porze. Gdzieś tam jest ten zwycięzca, gdzieś tam jest. Nie tam, nie tam, nie tam, nie tam, nie tam. Ale tu widzę tego zwycięzcę. Raz, dwa, trzy. Więc raz, dwa, trzy. Moi drodzy, dzwonimy.
Tak, to jest obowiązek, ponieważ wszyscy, którzy chcą wygrać pieniądze, wygrają je.
1000 złotych i 10 tysięcy. To są pieniądze, o które tak naprawdę gracie. 1000 złotych to jest taka przystawka.
No i dzwoni telefon, doczekałam się. Halo, halo, witam serdecznie. Jak masz na imię?
To ty powinieneś w tej chwili zostać nagrodzony.